Elo, jestem Rap, robię dziś tę muzę, przejmuję cały świat. Mój kolega mówi nieźle R, robię sam sobie zupę krem, a później ją zjem. Jestem Kuba i robię rap. Gryzie mnie rak i jestem ssak. Beka to ja, bekam jak Yeti i robię spaghetti. Lutek majnuje w grach i robi se gmach. Mam węża, on syczy i wije się, robi se co chce. Jestem Kuba i robię rap. Gryzie mnie rak i jestem ssak. Robię daba i za mną stoi jakaś baba. Tańczę jak flaga, gibam się bardzo tak jak falanga. Jestem Kuba i robię rap. Gryzie mnie rak i jestem ssak.